Siemanko. E, jeden widz mnie prosił, żebym pokazał tutaj, jak wygląda ta moja kolumna kierownicza. Tutaj wiadomo, jest trochę wycieków, bo Zimmering mi trochę poszedł, to tak na szybko robiłem, aby po prostu było. Oryginalna zębatka była mocno wywalona, tak więc po prostu koszty wymiany i dostania tego, bo tam chyba około tygodnia trzeba było czekać za oryginalną, eee, a potrzebowałem to po prostu zrobić jak najszybciej, no to zrobiłem sobie tak, że kupiłem przekładnię od Poloneza, bo z tego co tak patrząc po zdjęciach była ona najmniejsza. Więc tak wymiary jej mogę w sumie zrobić razem z podstawą. Mamy szesnaście centymetrów, jeśli chodzi o wysokość. Jeśli chodzi o szerokość, to już wam podaję. Poczekajcie chwilę, może ten film nie będzie w jakoś fajnej jakości. Ale tu mamy koniec. No to do tego miejsca mamy dwadzieścia cztery centymetry. Tyle wystaje wałek. I oryginalny wąs, który tutaj szedł w, to, w tym miejscu, po prostu ja go odkręciłem, no był zbyt szeroki. Dospawałem tutaj, może to tak nie wygląda, ale szczerze powiedziawszy, ten wałek jest nie wiem z jakiego stopu i jak twardy, ale jak to tylko sobie tak poheftałem, żeby to ładnie wyglądało i niby trzymało, to po prostu to nie trzymało. Tak więc ja przewierciłem, nałożyłem na niego rurkę, skręciłem śrubą i żeby luzu nie było, to jeszcze go obspawałem. I nie wygląda to jakoś fajnie, ale po prostu dałem tutaj taki płaskownik z czterech milimetrów. I ten płaskownik przychodzi tutaj, niestety no musiałem wyciąć tutaj dziurę, trochę ubolewałem nad tym, ale, ale po prostu sprawdza się to zajebiście. I tutaj po prostu dałem płaskownik. Eee, tutaj taki przegub. Tutaj idzie już po prostu do rączka. Niektóre, w niektórych traktorkach po prostu jest to po drugiej stronie, ale to wtedy nie, nie ma żadnego problemu, bo po prostu tą przekładnię przekręcasz w drugą stronę i wąs dajesz po prostu w górę. No a tutaj na szybko nie mogłem znaleźć też żadnego przegubu, a chciałem, żeby po prostu to było mocne. No to na górę na, nabiłem nasadkę, przyspawałem ją, też tak trochę obskurnie. I tutaj w tym miejscu jest przegub, e, taki od grzechotki na jedną czwartą cala. Czekajcie, ostrości nie ma, o. I dałem go udarowego, ten, to jest ten taki czarny. I też go obspawałem i, i, i tyle. Tutaj musiałem złączyć wałek. Widzę, że mi trochę zbiornik obciera. Będę musiał po prostu szlifnąć to. No ale tak to wygląda i dzięki temu jest dużo większy skręt. Nie ma żadnych luzów. I dużo lżej się kieruje. W ogóle jest taka, jakby wam to powiedzieć, tak samo jest, że jak, jest, jak jedziecie w aucie, że po prostu skręcicie koła na maksa jadąc, to przynajmniej ja w poprzednim tak nie miałem, bo Stiga to trochę inaczej działa, bo tutaj jest tylna ośka skrętna. Oj, łab ostrość. Co jest tą ostrością? Nagrywam telefonem, to może nie będzie aż taka dobra jakość.
No, no to yy, po prostu ta kierownica sama odbija, jest dużo lepiej, jest też dużo łatwiej się skręca, naprawdę jest ta przekładnia jest tak fajnie, że nawet jeśli by ktoś chciał, no to może sobie wydłużyć jeszcze, jeżeli ma oczywiście miejsce, wydłużyć po prostu ee, te ramię i im dłuższe ramię, tym po prostu więcej trzeba będzie skręcić. Nie, przepraszam, to będzie mniej kąta skrętu na kierownicy, ale łatwiej po prostu będzie się skręcało kołami, ale jak tutaj tak, ja sobie smaruję przeważnie raz w miesiącu zwrotnicę i, i to po prostu wszystko ładnie, leciutko chodzi, tak więc jeżeli jeszcze są jakieś pytania, no tutaj mogę pokazać, jak to jest zamocowane, no to tutaj mam od tyłu ostrość. Tutaj widzicie, z tyłu jest taka ściana, no to ta ściana to jest blacha. Do tej blachy mam przyspawany ee, mam przyspawany kątownik. Ten kątownik normalnie przykręciłem sobie, powierciłem otwory, że w każdym momencie mogę sobie odkręcić to i po prostu całość wyciągnąć, a nie że spawałem to wszystko na stałe. No, tam widzicie, wtyczkę urwałem ostatnio. Muszę ją sobie założyć. No i, i tak, i tutaj jeszcze miałem, nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję włożyć telefon, o. I tutaj jeszcze jest płaskownik od góry dodany, tak samo przykręcony jest tutaj na dole, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że jeżeli tutaj nam to napręża, że ta cała przekładnia po prostu się przekręca, tak? Bo wtedy robi się ten układ kierowniczy taki gumowy. A jak jest ten jeden zastrzał taki zrobiony tak jak tutaj, jest do góry przyspawany, czy jest przykręcony? Nie, przyspawałem do góry jest. A jest przykręcony na dwie śruby. No, no to po prostu ten układ jest taki fajny, sztywny. To więc dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, jak coś wam pomierzyć albo coś zrobić, to nie ma problemu. Jest to przekładnia zwykła od Poloneza, bez wspomagania, bez niczego, tak więc nie ma żadnych jakichś dodatkowych rurek, niczego. Po drugiej stronie, nawet jeśli miałaby jakieś luzy, no to tutaj macie śrubę z nakrętką kontrującą do kasowania tego luzu, nie? O, tutaj nawet widać lepiej może coś. Tu jest ten płaskownik. No i on jest do góry, a tu już jest ta nasadka, nie? Ja akurat miałem tutaj tyle miejsca, że mogłem sobie na takie coś pozwolić, a tutaj widz pisał, no to on mówi, że ma traktorek M T D. Nie wiem, jak u niego wygląda z miejscem, ale tutaj w Westwoodzie jest tego miejsca bardzo dużo, ale mi tą ostrość wali. No. Tak więc dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego, cześć.